Cześć, witajcie, z tej strony Polski Szczurek i witam was ponownie na moim kanale w grze Skyrim. O, <laughs> nie mam pojęcia, co dzisiaj można robić, także poszukamy sobie jakiejś misji. Mam nadzieję, że fabularnej, tak z całej fabuły. Z tych trzech najważniejszych fabuł. I co? Zapraszam do oglądania. Hmm. A może bym sobie obrońców świtu zrobił? Czemu nie? Szczerze to nigdy nie robiłem tego jako tako. Fajnie było zobaczyć, jak to wygląda.
Jestem dowódcą Straży Białej Grani.
Gruby jesteś, a nie. Mm, zip. Aha. To za chwilę tam będę muszę, musiał iść. Dajcie mi sekundę. A nie, nie dawajcie. Wait. Zespawnowałem się w wiosce. W wiosce. W pękninie. O, teraz dajcie mnie sekundkę.
Dobra, po dłuższej chwili szukania znalazłem przejście. Także jest dobrze. No i dalej muszę iść. O, jakiś ziomek.
O, witaj.
Siema.
Ty też chcesz dołączyć do obrońców? Prawdę mówiąc, trochę się denerwuję. To dla mnie coś zupełnie nowego. Nie masz chyba nic przeciwko, że podejdę razem z tobą. Hej, nie mów Isranowi, że zabrakło mi odwagi, by spotkać się z nim osobiście.
Spoko, kolego.
Nie najlepiej by to świadczyło o kimś, kto ma zamiar polować na wampiry.
No, tak nie za bardzo. Ty, joleń.
Pewnie możesz się poszczycić wieloma zabitymi wampirami, co? Isran na pewno cię przyjmie.
Żadną.
Co innego ja. Pozostaje nadzieja.
Myślę, że przyjmie każdego.
To chyba ona. Twierdza świtu.
No, wygląda zacnie.
No, no. Całkiem potężna.
Całkiem? To jest najlepiej wyglądająca twierdza chyba z tych wszystkich, które są w Skyrim. Co my tu mamy? Ognisko, okej, okej. Człowieki.
Obrońcy świtu powrócili.
Czemu?
Więc Na Ismira nie ujdzie stąd żywcem!
Co wy królika atakujecie? Wy się dobrze czujecie?
No dalej, walcz!
A to jest mój królik, zostawcie go!
To twój koniec!
I to jest ościk, ościk, uciekaj! Czego oni go atakują? What the fuck?
Ościk! Nie! Co tu się stało? Dlaczego atakują Ościka? Jakie głupie.
Aspirujesz do obrońców świtu? I dobrze.
No.
Isran oceni, czy coś z ciebie będzie. Śmiało, znajdziesz go w środku.
Dlaczego zaatakowaliście Ościka? Gadaj, śmieciu, bo zginiesz marnie. Sram. On mi to musi wytłumaczyć.
Tolan.
Why, mój królik?
Od dawna już nie mam żadnych wspólnych spraw ze strażnikami.
Why?
Więc kim ty jesteś? Czego chcesz? Ciągnie cię do zabijania wampirów, co?
Nie.
Tym lepiej. Ale rozejrzyj się. Nie ma na razie do czego dołączać. Dopiero co rozpocząłem odbudowę naszych sił. Potrzebny mi ktoś, kto wyprawi się na tereny wampirów, podczas gdy my będziemy odnawiać twierdzę. Tolan wspominał mi o jaskini, w której węszyli strażnicy. Jego zdaniem była chyba w jakiś sposób związana z ostatnimi atakami wampirów.
Sounds good.
Tolanie, opowiedz mu o... Jak się to nazywało? Dim Hollow?
Tak.
A nie Dim?
Krypta Dim Hollow.
No.
Brat Adalwald był przekonany, że ukryto w niej jakiś zapomniany wampirzy artefakt. Słuchaliśmy go tak, jak Israna. Był w komnacie, gdy została zaatakowana.
Mnie to wystarcza. Sprawdź, czego wampiry szukały w tej całej krypcie Dim Hollow. Przy odrobinie szczęścia nadal tam są. Masz. Przyda ci się kusza. Pozwala pozbyć się tych diabelstw, zanim zdążą podejść. Śmiało pokręć się trochę po twierdzy i weź sobie wszystko, co uznasz za przydatne.
Hmm.
Inna sprawa, że nie ma tego dużo.
Kurczę. No, tam nie ma dużo. Zawsze coś. Wiecie, a kiedyś tu w twierdzy Świcy... Ile? Świcy, kurna. W twierdzy Świtu ja tu kiedyś eksplorowałem troszkę i tu są fajne rzeczy do znalezienia. Nie chcę spoilerować, bo pewnie tam pójdę kiedyś, ale... Jest pewne miejsce, w którym są skarby, o którym pewnie nikt tutaj nie wie. Także trzeba będzie się tam udać kiedyś. A teraz ja chcę znaleźć jakieś pancerze czy coś takiego. Co to jest? No to jest nic, no dobra. Eee... O, dobra, strzały. Stalowe bełty się przydadzą.
Dobra. Hmm. Ewentualnie jeszcze zbrojki mogę poszukać, bo oni... Możliwe, że oni mają lepszą ode mnie. I sobie wymienię po prostu. Dayspring Canyon. Aha, okej. Tu nie ma nic. Rozumiem. A, argoniańska pokojówka. Kto wie, ten wie. Co to jest? A, stalowy bełt, okej. Dobra, no co się będę. To już tu poszukam tych wampirów. Daleko ta krypta. Mm, mm. Ugh. Matko, znowu te uselessy śmierdzące. I znowu mi laguje. No i nie żyjesz. Umarłaś. Dobra, gdzie ta krypta? No jak potrzebuję tego. Co to tak laguje, kuźwa? Potrzebuję... O, jest kusza. Kusza jest spoko. Mocna jest kusza, to na pewno. No i straciłem jeden bełt. Ech. What the fuck?
Pokażę ci prawdziwą walkę.
Nawet nie pamiętam, kiedy ostatni raz zapisałem.
Ja pierdzielę. Nienawidzę tego. Kurna pewnie, no logiczne, że spotykam jakichś randomów, którzy się napieprzają i akurat oni muszą mnie napieprzać. Znowu muszę tam iść. Psycha mi siądzie na tych grach, kuźwa. Wczoraj Far Cry'a nagrywałem, też mnie zabili. Se o tak randomowo. Bo czemu nie? Spierdzielajcie, mam was w dupie.
Popatrzcie no tylko. Ktoś tu chyba struga bohatera.
Nie. Won mi. Spieprzać mi stąd, mam was wywalone. Dobra, po chwilowej wspinaczce i spamowaniu w spację w końcu się tu dostałem. Coraz bardziej mnie denerwują te gry. Jak mi będzie ścinać w środku, to się wkurzę.
No na szczęście nie.
Ci strażnicy nie wiedzą, kiedy się poddać. Myślałem, że nauczyliśmy ich już dość w tej ich komnacie.
I do tego przyszedł tu sam. Głupiec. Jak cała reszta.
Ale walczył dzielnie. Jeremy i Bresot nie mieli z nim szans.
Hm. I dobrze im tak. Ich arogancja była już nie do zniesienia.
Całe to gadanie rozbudza moje pragnienie.
Gdzie on jest? Nie, serio, gdzie on jest? O, tam jest. Aha, to był jakiś wskrzeszony wampir, czy co? Tolana zabili. No jak to? To co ja mam teraz zrobić? No ja tu sam jestem. Ej, do tego. O, czekaj, to won. Ice. I jeszcze ona. Kał, kał, kał. Uuu, tam coś jest. Aha, nie, może się tutaj wskrzesiły te... A, a wait, tu coś jest jednak. A, pieniążki. Przygarnę, przygarnę. A, coś się otwiera. Wszystko tłumaczy. Nie. Shit. Okej. Chwilę miałem wrażenie, że widziałem przez mapę. Ale mogło mi się wydawać. Dobra, co my tu mamy? Ciemno. Bardzo ciemno. No what the fuck. No tutaj stoi kościotrupie.
No jakieś easy te wampiry.
Fus? Ro!
Dziękuję. Mm. Kuźwa, nic tu nie widać. Gdzie ten wampir? Mam światło może w magii? Nie, nie, nie. O! O, łaskawie. Widać coś. Widać, że ma krzywy ryj. Dobra. Ale to będzie latać. O, przecież to jest zbawienie dla mnie w tym momencie. Że to mi będzie światło pokazywać. Gul. No nie, sorry, draugr. Te one se tak o, po prostu wstały te wampiry z dupy. Co trafiłem? No nie, no shit. Krwawy wampir. No mogę trafić łaskawy w tą babę.
Zabiję cię na miejscu.
Ościk! Ty żyjesz! Nie zamordowali cię, śmiecie. No ościk nie wygląda mi na wampira, także nie wiem, dlaczego zaczęli go gonić. Już nawet wampiry mają problem z draugrami. He. Tutaj mi się światełko skończyło. Lecimy dalej. Krwawy wampir, powiadacie. Gdzieś se poszł. Nie, ona idzie tu. Fuck, ona idzie tu.
Ościk, nie popychaj mnie.
Twoja krew jest odtąd moja.
O ty. Dobra, czekaj. Fajnie, że zadziałało po chwili i nie tak, jak chciałem. Ja też mam miecz, który potrafi ci zabrać życie.
Przestań się hamować. Będzie szybka i piękna śmierć.
Gdzie to wampir? Spieprzać mi stąd, kuźwa. Jeszcze mnie brakuje, żeby szkielety mi, mnie zabiły. No i znowu mi zgasło. Nie chce mi się tak cały czas tego włączać. Ale teraz się przyda. Nie mam pojęcia, gdzie mam iść. A tu, dobra. Przepraszam, jak nic nie będzie widać, ale no niestety, no. Takie życie. Przestańcie wskrzeszać te gówna. Ogarnąć. Chodź tu, chodź tu, śmieciu, szmato, głupia. Ob obrzydliwa. No nie uciekaj mi, głupia baba. Zgiń, przepadnij, szmatowa potwara. No i nie żyjesz. Dobrze ci tak. Matko. Jakie to jest wkurzające gówno, ale krwawe wampiry jako tako normalnie wyglądają. Bardziej jak ludzie. Eee, chwila. dwadzieścia pięć minut. Hmm. Dobra. W tym momencie bym zakończył. Hmm, kolejna część pojawi się pewnie za dwa tygodnie. No bo jak już mówiłem, nie ma mnie. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że film się spodobał i do zobaczenia. Cześć.